No to cześć, zapakujcie razem ze mną koniki, bo się dwa sprzedały i od niedawna jestem na Vinted, więc zapraszam. Więc tak, pierwsze pakujemy jego. Ten e, gniadoszek, taki koniczek wyjeżdża. I do niego daję e, losową rzecz, czyli tym razem uwiąz. Pojedzie razem z nim. Więc tego na chwilę przesuniemy. Tutaj mamy jeszcze jednego konika, ale w mojej okolicy, miałam go wczoraj w ogóle wysłać, ale w mojej okolicy nie było prądu. E, no i <laughs> paczkomat też jest na prąd, więc no, niestety paczkomat nie działał. Dobra, ja ogólnie, jak nie mam kartonów, to pakuję konie w worek, więc pakujemy worek. E, na bogato, bo są to płatne worki, <laughs> więc na bogato pakowania. Dobra, do środka wrzucam to. I ogólnie moje pakowanie jest proste, no hopsiu. <laughs> Tylko taśmę muszę znaleźć. Dobra, jest zapakowane. To teraz do całego pełna szczęścia brakuje tylko naklejek. I zawsze je gdzieś losowo naklejam. Tak, żeby było. Na przykład tutaj. I ostatnią tutaj, nie wiem, zawsze tak samo pakuję. Więc tu jest konik jeden. No i teraz mamy konika A trzy. On jedzie od razu z kantarkiem i z wodzami do zestawu. Więc tak on wygląda. I jakby tu mam statyw. O. Tak on wygląda. Aha, poprzedniemu koniowi zapomniałam szpilki wyciągnąć, znaczy agrafki. Dobra, sobie przy-, <laughs> napiszę tam, żeby sobie samemu wyciągnąć agrafkę. Najwyżej. Dobra, tutaj wyciągnęłam mu. I no. I pakujemy tak samo do worka konia, bo nie mam pudełków. A tym bardziej jak kij jest długi, wmontowany już. Tu zrobiłam troszeczkę inaczej, ale też jest. Tutaj chyba też zrobię tak samo jak tu. <laughs> Dobra, i mamy zapakowanego. Znowu e, naklejki, gdziekolwiek one, znowu je położyłam, rzuciłam. Hop. I na przykład tu. I to samo na odwrocie, bo nie wiadomo w jakim, e, gdzie kurier naklei etykietę, a gdzie e, będą e, otwierać sobie paczkę. No i mamy cztery kunie. <laughs> I wszystkie w workach. No niestety nie mam czym innym pakować, ale tak też nie jest źle. Przynajmniej się nie uszkodzą. I no.
I tak to wygląda. A w tym momencie mam też dostępnego jednego konika, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to taki jest konik w tym momencie dostępny. Z jednej strony nie ma nic, z drugiej strony ma łatkę i tutaj na główce też łatkę. No i rozczesane włosy. No i rozmiar A cztery. Taki arabek pitabian. Więc też fajny konik. Więc zapraszam.